Drodzy Państwo, zapraszam na kolejnego bookshota. Dzisiaj chciałabym zachęcić Was do przeczytania książki człowieka, który nie stronił od imprez i alkoholu, który razem ze swoją żoną był bohaterem dziesiątków skandali, który szlifował tekst scenariusza do Przeminęło z wiatrem i który niestety zmarł zaledwie w wieku 44 lat. W swojej najbardziej znanej powieści opowiada o ludziach, którzy osiągnęli właściwie wszystko, których amerykański sen się ziścił, mieli wspaniałe wille, wspaniałe samochody, robili wspaniałe przyjęcia, więc ich życie było absolutnym spełnieniem marzeń, a i tak z jakichś powodów byli nieszczęśliwi. Książka, o której mówię, jest lekturą w amerykańskich liceach, więc będziecie mogli poczuć się jak amerykańscy nastolatkowie bez względu na wiek i dzięki niej też poczujecie klimat Nowego Jorku lat 20. Mówię oczywiście o najbardziej znanej powieści Fitzgeralda, czyli Wielkim Gatsbym. Powieść ta została wydana w 1925 roku, ale mam nadzieję, że to Was nie odstraszy. Ja już zapraszam Was na kolejnego bookshota. Mam nadzieję, że znajdziecie w tych bookshotach coś dla siebie.